Żelhans legenda. Dzisiaj rano niespodzianie Roxana włącza pranie. Pralka brzęczy, ona jęczy i to mnie męczy. Wszystko w górze, brzęk banalny, niebanalny, wydziera się hołota, sąsiad Kurski wlazł na kota. Z tych dźwięków wynika poezja Żelhansa. Ma serce jak z worka, melodia to Pyzona, miłosna piosenka. Gdy ton tonie w dźwiękach, słucha już Gniezno przeboju. Żelhansa ten rytm, Pyzona, serca porusza, to cudna muzyka, a słowa Żelhansa. Z tych dźwięków wynika poezja Żelhansa. Ma serce jak z worka, melodia to Pyzona, miłosna piosenka. Gdy ton tonie w dźwiękach, słucha już Gniezno przeboju. Żelhansa. Prusowa odkurzaczem, warczy, brzęczy, dziecko płacze, dźwięczy flaszka już bez końca. Magda wałkiem bije, Bartka w bramie stara Skoda, a teściowa gna po schodach, kaloryfer jak renifer, krzęszczy jak sam Lucyfer. Z tych dźwięków wynika poezja Żelhansa. Ma serce jak z worka, melodia to Pyzona, miłosna piosenka. Gdy ton tonie w dźwiękach, słucha już Gniezno przeboju. Żelhansa ten rytm, Pyzona, serca porusza, to cudna muzyka, a słowa Żelhansa.